Cześć, jesteśmy w kolejnej misji. Jak widać, epizod jest dziwny ze względu na to, że czuję ogień w pobliżu. To jak widać, wykończeni moi przeciwnicy. Oczywiście ja im nic nie zrobiłem, żeby nie było. No a my staramy się, nawet nie wiem, gdzie mamy się dostać i po co.
Denim is approaching the data core vault. Get to the Sky Office. You hear?
Czy my idziemy do naszego tego szefa, czy gdzie my idziemy, nie mam pojęcia. Ale wchodzę coraz wyżej i wyżej i wyżej. Tu jest otwarte. Wow, ktoś się strzela. Ktoś do mnie napieprza, tylko nie wiem kto. Tam są żołnierze specjalnej jednostki antyterrorystycznej. Ale nie wiem nawet, od której strony by ich wziąć. O! Takich rozpieprzę. O, to jest dobry pomysł. Szkoda, że z drugiej strony tego nie ma. Tylko teraz... Ha, tu jest. Ja tak szukam. Jak za przeproszeniem idiota. To już mi nic nie zrobi, a nie, schowało się, dobra. Tu ziomek żyje, opatruje swojego kolegę. Jest tu coś? Nie ma guzika. Czyli idziemy dalej. Co się stało? Co? Może w czymś pomóc? Ale fajna dupcia. Ugh, ugh. Dobra, tu ktoś... Tu jest wojna. Nie czas na zabawy. Oho, epizod i sceneria wygląda tak, jakby to już miał być koniec gry. No, oczywiście nie da się ich zabić przez to. Z kim oni się strzelają w ogóle? Nie wiem. Ale dobra, czas tam iść. Nie będą się rządzić na moim tym. Na moim podwórzu, że tak powiem. Ugh. Otwieramy. Nóż. Jakiś ty silny. Siema. Się zapatrzałem, bo nie wiem, w co oni strzelają. No, to tylko wyciągnę sobie maszynki, oni mi pomogą, o. Ponapieprzać w nich wszystkich. O, wow. Coś mnie tu bije. E, moje maszynki się pochowały, no. No ale to jak widać przyleciał statek, czyli pewnie posiłki. O właśnie, o tym mówiłem. I to jeszcze widzicie? Kto jest w tych posiłkach? Te downy. Cholera, wyłaź. Czemu oni do mnie tak jakoś powoli strzelają? Oho. No to ja już ciemno to widzę, wiecie? Panie i panowie.
No zdychaj. Jak widać, nie są jacyś wyjątkowo silni, ale więcej ich to na pewno dobrze nie wróży. I czemu nie mogę jemu zniszczyć kombinezonu? O. Dobra, jak widać, jednym magazynkiem można ich pokonać. Tak więc mogło być gorzej, no. No ale zdechł. Coś za szybko. I ten też, no ale dobra, czekamy na kolejnych. Zapisanie mamy. Oho. Teraz tak z różnych stron będą napływać. Ja sobie oczywiście wezmę kogoś tu amunicję. Na szczęście to są tylko zwykli. Oła, zdychaj. Tak więc jakoś wyjątkowo silni nie są. <clears throat> Gdzie on jest? Aż tam uciekłeś? Oła. Dobra, jednak... O, ty, wrócę do... Noż, wracaj, wrócę do swojej, że tak powiem, bazy. Tu jest mi wygodnie tak z góry do nich strzelać. Tylko oni, chcąc nie chcąc, tutaj idą. Patrz, pyk. I dostajesz ten pusty łeb. Patrz, strzela do swojego, widzicie? Ale już mu się coś odmieniło, bo strzelał do mnie. Ty do mnie? Ty do mnie chapkasz? Dobra, chyba wszyscy. I czekamy, co będzie dalej. Bo pewnie na tym się nie skończy. No ale jak widzicie, cisza. Dobra. Idziemy dalej przed siebie. Oj. Oj. Oj, wiedziałem, że to nie będzie tak pięknie. Ja wiedziałem. A miało być tak pięknie. Nie wiem, czy przypadkiem nie wystarczy zabić tego, oła, głównego bossa i oni wszyscy zdechną. Oła, granat, granat, granat. Dobra, chyba poraził swoich. Oprócz tego, bo był za daleko. Noż, ale mam cela. Jak cholera, że tak powiem. Oła. Ciekawe, co tu będzie głównym bossem swoją drogą. Bo ja coś wróżę, że to będzie koniec gry. Zdychaj, no. No cholera, ten jego pancerz mnie przeraża. Oła, granat. I bum. Dobra, o dziwo nic mi się nie stało. Ale już się lekko spociłem. Noż ile można, się pytam.
A oni wychodzą i wychodzą. Jakby nigdy nic. Ła. Ciekawe jak przegram, odkąd będę szedł. Nie chce mi się tego iść od nowa. Tego raczej lepiej by było nie przegrać. Szczególnie jak nie mam amunicji. Noż. Zdychaj. Ja coś tu muszę pozbierać. Ła, któż to taki? Ten pedał z tarczą. Chodź tu. Aż taki cwany. I to bardzo cwany, bo ja tego geja teraz nie pokonam. Dobra, ja sobie za ten czas pozbieram amunicję. Ła, jeszcze zaraz mnie zabije, widzicie? A to ćwok, no. Dobra. Coś tam mi się udało. I co teraz? Czekamy na ten pamiętny moment, bo to, to tak nie będzie. Już coś słyszę. I tego dymu tu za dużo. Tam jedzie coś. Tam jedzie winda. Wiedziałem. A mam jeszcze trzy. Cholera jasna. Tego muszę dobić. Tego. Jeszcze jeden. Tak, granatem, brawo, idioto. Dobra, na razie mamy wsio. Ale jak widać idą następni. <clears throat> Ugh. Dobra, dwóch na raz. Jeszcze ktoś? Tak, jeszcze jakiś idiota rzuca granatem. Dobra, jeszcze ostatnia winda przed nami. Szkoda, że nie mam lepszej broni, bym tak napieprzał w tą windę i by było po wszystkim. Oj, coś nie wyjeżdżają. Jadą, jadą, pamiętna winda. Mam siedem naboi, kurde, teraz to zauważyłem, brawo. I no i mój plan. Wow. Ja tak patrzę, co to niewidzialne? Noż kurde. Nie mogę zdjąć tarczy z tego, bo to jest daleko, lol. Chodź tu, suczko.
Dobra, coś tam się udało. Ja se wrócę tu.
Take the elevator all the way up. I'm waiting for you.
Ło, chyba to wszystko. Teraz by się zdało wejść do windy chyba, tak? Tej czy nie tej? Chodzimy sobie do windy. No ale przyznacie, że to było trochę masakryczne. Dużo ich strasznie tu było. Dobra, jedziemy, jedziemy. Ciekawe, gdzie nas wysadził. Oj. Nie wiem, czy dojechaliśmy, czy po prostu ta winda stanęła. Ale coś strasznie trzęsie. Nawet tu nie ma poziomów, gdzie już jestem. Dobra, mamy zapisanie. Dobry znak. Oho. To nasz czy nie nasz? To jest jakiś cywil chyba. Oj, zdechł. To nie był, to nie był chyba cywil. To był ten jeden z ich żołnierzy chyba. Oła. Ciulu. I tak czuję, że tu będzie zaraz gdzieś boss. Bo tak nie może być.
Security wall override required.
Już po wszystkich? Chyba tak.
Looking for route in.
Zdychać. Przed kim oni się bronią, nie wiem. Ale jak widać, oni po prostu się chowają. Jakoś wątpię, żeby przede mną. Oła. Kto ci pozwolił żyć? Oho. Znowu kolejna brygada i kolejne w cholerę ich. Zdychaj. Wszyscy? Nie. Oczywiście nie, jakby to było. Jeszcze te pedały z tarczami. A ci skąd tu się wzięli z boczku? Oni tak jakby nie szli w ogóle na mnie, widzicie? Więc nie wiem, z czym oni się strzelają. Ale to jest dla mnie trochę dziwne. Pyk. Dobra. Chyba tutaj, tu jest te info jakieś tam na ścianie. Da się wejść? Da się.
Route found.
Tutaj? Nie. Jeszcze wyżej. Aha, tylko nie ma wyżej. No ale otwieramy sobie. I coś tu będzie, zobaczymy. Aktywujemy coś. A te drzwi. Dobra. Zobaczymy, co tam za nami nas czeka. Hmm. Żołnierze nie wychodzą, czyli mogę na razie iść spokojnie, choć pewnie wyleci ich tam w cholerę. Na szczęście nie mam daleko. Pozbieram tę amunicję na wszelki wypadek. Bo nie wierzę, żeby to tak cicho tu było. Dobra.
I co teraz, co teraz? O, tu kolejne drzwi. I kolejny alarm. Wow! Tylko widziałem te czerwone światełka, które do mnie celują. <clears throat> Tam coś na ścianie jest. Jak celujesz, kto cię uczył strzelać? Patrzcie. No nie da się. Lol. Zdychaj.
This drone can be breached and slaved to defend you.
O, teraz mogę. To będzie taka moja obrona. Widzicie, to za mną lata. A to na pewno mi się przyda. Tylko gdzie miałbym iść? Dobra, tam. Ja sobie oczywiście też będę strzelał, bo nie chcę, żeby mi te urządzonko rozbili. Ale jak widać jest bardzo przydatne. Taki programiści dali nam trochę takie ułatwienie. Oho. No strzelaj. Dobra. Chyba po nim. Ła. Plecki. Oni są na wszystkich poziomach, widzicie? Tutaj. Tutaj. Dobra, zdechł chyba. I chyba wsio, czyli co, po tych schodach teraz wypadałoby tu iść. Ale mam koszmarny katar, no. Da się tu? Nie. Czyli idziemy tutaj. Wow. Jak widać są wszędzie. Dobra. Tu jeszcze siedzi. Wiedziałem tak, że coś się kroi na górze. O, wow, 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 wow. Pomagaj mi coś. Słabe te strzały ma ta maszyna. Ale oczywiście lepszy ryc niż nic, że tak powiem. Dobra. Wsio? Nie. Ale mam cela, widzieliście? Nie mogłem go trafić. Nie wiem, czy teraz wyżej da się tu? Da się, dobra, idziemy jeszcze wyżej. Coś tu mamy, broń jakąś. Zdychaj. Dobra. W lewo się nie da, czyli idziemy tutaj. O, mamy główne centrum jakieś dowodzenia chyba. Bo, kurde. Lol, jaka ochrona. Aj, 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 aj. Trochę tego nie zauważyłem. No zdychaj. Czemu on taki twardy? Lol. A, bo to ten w tym pancerzu idiota.
No zdychaj! Dobra. Poraził swojego, możemy iść. Te drzwi takie wielkie, czyli jesteśmy blisko końca.
Data core vault. Line of sight.
Ale chyba zamknęli nam.
You may breach when ready.
Pyk. Pyk. I co? Może w drugą stronę. Ale jaja, widzieliście? Coś się spieprzyło. Hehehe. <laughs> I co teraz? Disable. Huh. O co chodzi? <laughs> Ale jaja. No i teraz będę miał zdekawała, że tak powiem. Tylko na wszelki wypadek się tu cofnę, ale pewnie nic nie będzie. No raczej nie. Czyli problem jest z tymi drzwiami tylko i wyłącznie. Ale to znowu się pojawia, widzicie? Znika i znowu się pojawia. Ale jaja. Heh. Nie wiem, o co chodzi. No pieprzone drzwi. No dawajcie mi access granted, a nie. Coś to jest bez sensu. I co teraz ja mam biedny zrobić? Szkoda mi przerywać, ale to się nawet nie rusza, żeby to się ruszało i trzeba w jakiejś odpowiedniej kombinacji to ustawić. A to widzicie, tylko pojawia się i znika. Lols. Ale jaja. No szkoda mi się cofać, bo co będę chodził po tym gównianym tym, a nic nie zdziałam. No ale dobra, cofnę się gdzieś, tak na wszelki wypadek. Ha. Tak wiem, pewnie jestem idiotą i znowu czegoś nie zauważyłem tam. Dobra, to se wezmę. Pyk. Zapisało mi.
No ale to po prostu nie ma szans, żeby tu gdzieś coś było. Nie ma szans. Nawet nie ma co się cofać chyba dalej. No bo co mi to da, jeśli to jest tam przy tej bramie coś. Ale jaja. Zamknięte. No nie ma co się cofać, kurde, dalej. Dobra, idziemy kombinować z tą bramą, ale naprawdę tam nie wiem co, co mam zrobić. Nie mam zielonego pojęcia. Przecież tu kurde nic takiego nawet nie ma. Z tym coś? Na pewno nie. <laughs> Kino, normalnie kino, że tak powiem. Przecież tam pod tą bramą nic nie ma. Chyba że pod tą bramą coś jest, jakiś włącznik może zasilania, czy co? No zobaczymy, co tam jest pod tą bramą. Czy jest coś tam, czy nie ma? O, tam mi chodzi. Ale zapewne nie ma. Jest tu coś? Nie. Chyba że jeszcze niżej, ale wątpię w to. No kurde, nie chce mi się po prostu wracać tyle. Teraz to mnie zaskoczyli normalnie. Moja inteligencja, która jest i tak niewielka, wymięka. No bo tu nawet no, nie ma czego szukać. Dosłownie nie ma czego szukać. Tu jest zamknięte. Tutaj i tak byłem. Tak jakby mocy brakowało. Ten kretyn i tak siedzi. Tu się i tak nie da wejść. Czemu tu jest zamknięte? Tak mnie to ciekawi. Ale i tak nie mogę tu wejść. Huh.
Ale jaja. No ja stąd przyszedłem, to tutaj dupa będzie taka. I to wielka. No tak, stąd przyszedłem. Ha, i takim oto sposobem przedłuży mi się nagranie. Oczywiście zaraz przerwę, no bo co to, to, to nie będzie nic, to mi nie da, jak ja tak będę biegał jak debil w kółko. Oczywiście. A żeby tu gdzieś się dało wejść. Żeby włączyć te zasilanie dziwne. Bo to tak jakby mocy nie było, widzieliście sami. Może czy ja zawsze muszę mieć problemy? Huh. To są jakieś biurka, ale no tu nawet nic nie ma. Żeby przełączyć jakiś guzik mocy czy coś. Nie wiem, idę pod te drzwi. I chyba przerwę nagrywanie. No bo co ja biedny? No co ja biedny mogę, no? A co? O dziwo nic nie mogę. A ta brama jest jakaś popieprzona, że tak powiem. No bo tu kompletnie nic nie ma. Ohoho. Tu na końcu przecież byłem. I tu ni hu hu nic nie ma. Otwierać, policja. Jesteście otoczeni. Tu są bronie tylko. Są drzwi, do których się nie da wejść. No i tu jest ta popieprzona brama. Tu jest światłość. Tu ni cholery nie ma nic więcej. Nie ma tu nawet widoku na nic. I te drzwi, będę je pamiętał do końca życia normalnie. Brakuje mocy. Huh. Pieprzone drzwi. No nie ma nic dokładnie, widzicie, nie ma tu nic a nic. Jak się dowiem i zobaczę, że to będzie coś banalnego, to się uduszę. Dobra, tak więc co? Widzimy się za chwilę, ja to ogarnę. O co w tym chodzi? <coughs> O, zaraz się jeszcze uduszę. No, tak jak mówiłem. Tak więc co, do zobaczenia, cześć, widzimy się za chwilę.